Znaczy są banany.
A więc jesteśmy. Pierwszy nocleg na Praslin, Praslin, jak zwał, tak zwał. Pierwsza wyspa na Seszelach, na której jesteśmy. Jeden z takich e, chyba właściwie tańszych noclegów w okolicy na wyspie i tak dosyć drogo, bo tutaj e, nocleg kosztuje około stu, niecałe sto euro za dzień. Balkonik, kuchnia, do morza mamy jakieś sto metrów. Bardzo fajnie to wygląda. Dobra, trzeba się przebrać i y, zabieramy łabędzie i idziemy na plażę. Dzień dobry z pięknej wyspy Praslin na Oceanie Indyjskim. Pierwszy cały dzień na Seszelach, wczoraj przylecieliśmy. E, sporo samochodów, spory ruch. Oni lubią trąbnąć do tego. Pierwsze wrażenie jest takie, że jest bardzo dużo różnych ciekawych, ładnych, kolorowych ptaszków, które strasznie ujadają i w nocy było je bardzo słychać. Takie fajne czerwone krabiki. Idę do sklepu, e, zrobimy sobie śniadanie i ruszamy na plażę. Wczoraj byliśmy już w restauracji. Zjedliśmy sobie pyszną rybę, grillowaną, pyszną rybę, naprawdę świeżutką. Fantastyczne to było. Byliśmy bardzo wygłodniali. E, na razie bez żadnych porad, informacji o wymianie pieniędzy, kart i tak dalej. E, może zrobię jakiś taki blok informacyjny, e, już jak będziemy tutaj dłużej i więcej będziemy wiedzieć już o takiej praktycznej stronie e, wakacjowania na Seszelach. Idę do sklepu po zakupy i chyba na plażę w końcu byśmy się wybrali, bo jesteśmy już tu kilkanaście dobrych godzin, a jeszcze nie widzieliśmy oceanu. Dostaliśmy od pana dzisiaj, pana, który tutaj pracuje i nam bardzo pomaga, Ninshante ma na imię, rybkę. Rano dostaliśmy tą, nie wiem do końca co to jest, ale wygląda bardzo smacznie i bardzo jest świeża, bo dzisiaj była rano złowiona. I tutaj jest tuńczyk, też dzisiaj złowiony, który później dostaliśmy. Teraz to będziemy smażyć. Oj, zapowiada się naprawdę <laughs> smaczne.
Przed nami kreolskie specjały, tutejsza limonka, cytryna, rybka zrobiona przez nas przed chwilą, usmażona. Wygląda apetycznie. Schodzimy do Anse Lazio. Jesteśmy już chyba całkiem blisko. Mało piechurów, bardzo gorąco. Wszyscy taksówkami jeżdżą, ale to nie w naszym stylu. Za jakieś parę minut dojdziemy. A ostatni autobus odchodzi po szóstej, jest koło trzeciej, więc takie dwie trzy godzinki plażowania przed nami. O, teraz tylko te kable tutaj elektryczne są niepotrzebne. Jakby można było je schować na chwilę. Kinga, schować na chwilę, zrolujesz te kable?
Tak. Tak.
Mili Państwo, a więc witamy na... <laughs> witamy na Anse Lazio. Takie kamyki. Tam Kinga pomaga składać e, taki namiot plażowy z keczuły. E, Anse Lazio nie jest przereklamowane, bo jest tu pięknie. Aczkolwiek bardzo duże fale. E, wydaje mi się, że jest płytko, więc można tu jeszcze spokojnie, bezpiecznie pochodzić. O kurczę, ale miejsce. Zobaczcie. Anse Lazio. Nasz zestaw, termosik z lodem. Zimna kolka, zimna woda. Jest pięknie. Dzisiaj e, poszliśmy na łatwiznę i poszliśmy na najbliższą plażę w okolicy, która jest dosłownie sto metrów od domu, przy Grand Anse. I bo pada cały dzień, od rana lało, my i tak poszliśmy na plażę i zobaczcie, warto było, tęcza, przepiękna, blisko tęcza. Idę tam po ten garnuszek ze złotem, odbieram co moje i idziemy na miasto. Say hello! Nasza dzisiejsza kolacja w przygotowaniu. Czosnek lokalny, cebulka, taki mały bakłażan, baby bakłażan, aubergine. Tutaj troszeczkę boczku. Mamy kokosa, którego znaleźliśmy na plaży. Kinga go wyhaczyła w momencie, w którym spadał. Mamy karton makaron z Polski, który ma czterdzieści gramów białka. Właśnie się tutaj gotuje.
No i przed nami uczta, bo tak naprawdę jemy tutaj niewiele. Śniadanie było wcześnie, były dwa jajka na osobę, a jest koło siódmej. Teraz się najemy, pochillujemy trochę. Jutro ruszamy na plażę Georgette. Tak, Georgette mamy załatwione. Kinga załatwiła. Jest super. Wybrałem się na poranny spacer do miasteczka obok, bo skończyła nam się woda w nocy. A woda tu naprawdę idzie jak woda. E, nie pijemy tej z kranu, bo podobno lepiej nie próbować, więc e, e, chodzę tylko po te baniaki. Ale fajny spacerek. E, po siódmej rano sklep był otwarty dopiero co, więc e, miałem trochę szczęścia. E, kupiłem jakieś tam napoje na poranek. E, do sklepu wparowała banda dzieci. Jak to w Polsce, ten lizaka, ten cukierka, ten samosę, ten coś do picia. Bardzo ładne, schludne tutaj te miasteczka. E, wszystko jest takie równiutkie, są kwiatki. E, dzieci idą do szkoły, wszystkie ubrane w takie same stroje. Pani odpala tu jakąś dmuchawę, więc kończę na razie. Jesteśmy jak u siebie już trochę tutaj. E, właśnie idziemy w kierunku Anse Georgette. E, przechodzi się przez taki bardzo luksusowy hotel z polem golfowym. Trawka przystrzyżona jak na działce u nas, jak nie lepiej. Wygląda naprawdę bardzo drogo. Tym bardziej fajne jest to, że możemy sobie z tej plaży dzisiaj skorzystać i taki jest plan najbliższe parę godzin. No i jesteśmy, drodzy Państwo, na plaży Georgette. Uznawana za jedną z najpiękniejszych na świecie i ciężko się nie zgodzić, bo nie wiem, czy jest pierwsza, piąta czy dziesiąta, ale robi niesamowite wrażenie. Jest dosyć mała, ale przez to, że jest tutaj ten hotel ekskluzywny, dosyć mocno ekskluzywny, widać, że jest bardzo drogo, to tu jest wszystko takie przycięte, zadbane, zaopiekowane. To daje chyba tą dodatkową wartość, która sprawia, że ludzie tak mówią. Dobra, idę po płetwy, po obudowę. Woda jakieś trzydzieści parę stopni jest ciepła, gorąca, lazurowa. Czas na kąpanie.
Dobra. Jedyne ujęcie na filmie, jakie jest z moją małżonką, jest, jest te, z kokosem i z moją małżonką. I z tym oto miejscem. Znowu jesteśmy na najbliższej plaży naszego zakwaterowania, czyli Grand Anse. Zebraliśmy się, jest koło dwunastej, jedziemy do tego parku narodowego, który tutaj jest w centrum wyspy, bo to jest nasz ostatni dzień i już okazji kolejnej nie będzie, szybko tu nie wrócimy. E, niestety Pralin, Praslin e, padło trochę ofiarą tego wyjazdu, bo te pierwsze dni e, z reguły są dosyć, e, ciężko powiedzieć trudne, jak się jest w raju, ale są trudniejsze, bo człowiek musi odespać, ten stres puszcza. Obydwoje sporo pracujemy. E, to nie są łatwe rzeczy, więc e, odespaliśmy, już nas jakaś infekcja złapała. Leczymy się czosnkiem wieczorami, każdy po główce takiego smażonego czosnku. E, trochę to pomaga i już jest lepiej. E, jedziemy do parku, jeszcze bym chciał tu wrócić na zachód słońca w te okolice, ale to zobaczymy, nie wspinamy się tu w ogóle. Wychodzimy o dziesiątej, jedenastej, dwunastej, czternastej z domu w ogóle. Um, ale można było się tego spodziewać.
A teraz jedziemy do parku Vallée de Mai, gdzie rosną palmy kokosowe z orzechami Coco de Mer, za których próbę wywozu można iść na pięć lat do więzienia, więc nie będziemy próbować.
Nie. Tym razem nie.
E, to jest skarb narodowy Seszeli e, i one rosną tylko tutaj, w żadnym innym miejscu na świecie. To będzie dzień w dżungli. Yeah.
Snail. In French, they call it escargot. So like snorkeling, arrange it with the hotel, there's taxi boat. You can go to Coco, Felicite, there's Ave Maria. So it's very good place to do the, the snorkeling. And I haven't been to the Curieuse Island, no, no.
Odwrotnie weź go. To jest ładniejsze.
Actually, Curieuse and Praslin, this island, they grows by themselves naturally.
No pięknie. Wygląda jak nie powiem co.
But on Mahé, they were planted in the botanical garden.
Tam na górze widać jackfruit, owoce jackfruita.
Banana is like very soft. Breadfruit, it's a little bit harder, but it's very nice.
Jackfruitu.
You have to try.
Obok palma. E, za mną pani przewodniczka.
Przechodzimy przez taką dżunglę bardzo powoli, ona ciekawe tej rzeczy opowiada. Jest sześć rodzajów różnych palmy, które rosną tylko i wyłącznie na Seszelach. Z części z tych palm, które tutaj widać, buduje się dachy tutaj na Seszelach. No ciekawe, ciekawe miejsce. Malutkie chyba takie w ogóle, taka dżungla. Różne rodzaje palm, różne rodzaje drzew, bambusy jakieś. Niezłe. No takie szlaki tu mają na tym, na tej wyspie. Dajcie spokój, kto to słyszał. Trochę jak u nas te kamienie, drzewa inne. Ludzi nie ma tutaj wiele, więc to jest spoko. O, tam akurat siedzą jacyś. A wychodzimy z tego parku. Bardzo było warto przyjechać, bardzo warto było też wziąć panią przewodnik. Nasz dzisiejszy lunch około godziny w pół do piątej, więc taki dosyć późny, ale tak naprawdę mało tu jemy. Lokalny tuńczyk, ten akurat w oleju, pieczarki, jakiś sos do pizzy. Zaraz będziemy to piekli i... A, jeszcze szynka. Tak, jest ser, pieczarki, szynka i ten tuńczyk wygląda inaczej niż ten, który kupujemy w Polsce. Sprawia wrażenie takiego jaśniejszego, świeższego, wygląda jak ryba bardziej niż jak nasz tuńczyk. To jest nasz ostatni wieczór i zachód słońca na tej wyspie. Wyjątkowy, piękny, ładny księżyc. Wyjątkowo urokliwe miejsce. Tam przed nami Mahe, główna wyspa. Cytując klasyka, robi wra- <laughs> wrażenie, co?
Because this one is very short.
Okej.
Okay, madam. Eat it.
It's good.
Yes, good this one.
It's my first coconut.
You like? Do you have glass, madam?
Yes. Oh, <gasps> beautiful.
Not more.
<laughs>
Mamy kokosa, którego Kinga znalazła na plaży przedwczoraj. Trzymaliśmy go w lodówce, akurat teraz mieliśmy chwilę po przyjściu z plaży i Kinga poszła do pana, który nam pomaga, to Nishante ze Sri Lanki, który nam tego kokosa obrał, pokroił, pociachał, wyciągnął ten środek. I jeszcze trochę jest tutaj tego mleczka, już trochę wypiłem.
Jesteśmy już w porcie na Praslin, czekamy na nasz prom. Za półtorej godziny będzie, zaraz mnie tutaj coś przejedzie. Tutaj na przystani jest taki pomnik dedykowany wszystkim osobom, które zginęły na morzu. Ładne.